Hej wszystkim, tu Julia i dzisiaj troszeczkę nietypowy filmik jak na mój kanał, ale postanowiłam nagrać reakcję na najnowszą piosenkę ekipy, ponieważ te, które wyszły, były całkiem spoko. Piosenka Chill była naprawdę okej, więc stwierdziłam, okej, miałam tam jakąś styczność z muzyką, zawsze z tej muzyki miałam same szóstki. No i zobaczymy. Nie mam zielonego pojęcia, czego się spodziewać, ponieważ ta piosenka dopiero dzisiaj wyszła i wyszła 4 minuty temu. Także jeszcze jej nie słuchałam, już ubrałam słuchawki. No i po prostu lecimy z tym, zobaczymy, co tam ciekawego tym razem stworzyli. Okej, piosenka widzę, że nazywa się Zygzak i jest ona tutaj razem we współpracy z Jacusiem, także zobaczymy, co oni tutaj ciekawego stworzyli.
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę. Moja styczka w Porsche 99911. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway, I'm gonna drive it fast, fast, fast. Biorę ten pieprz, biorę tą sól, bo tutaj mamy szwedzki stół. Pieniędzy dużo, siły mam dużo, a alkohol za 500 plus. Ty taka ładna, ładny masz make-up, ładne masz rzęsy, ładna ta kreska, ładna sukienka.
Okej.
Ja wolę jeansy, jak to mówi wujek, ale dupeczka.
Troszeczkę zratuje Malikiem. Tak mi się wydaje, tak gdzieś tak trochę jagodzianki, trochę coś.
Ja jestem al dente, nie robię pieniędzy, bo ja robię pękę. Nie patrzę na zyski, nie. Ja patrzę ludziom na ręce. Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę. Moja styczka w Porsche 99911. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja.
Tak na imprezę, nie? Trochę jak Malik, naprawdę.
Highway, I'm gonna drive it fast, fast, fast.
Co powiedziałabyś na nockę u mnie? Mógłbym ci kupić bardzo ładną suknię. Za kolejnym razem już jakoś pójdzie, bo lubisz pieniądze, a ja pieniędzmi się zajmuję głównie. Piszę na pager, ta fura to Bentley, korona na głowie, koronka w sukience. Gdy robię kawałek, gdy robię stawiam kolejną fakturę, bo kwit musi się zgadzać jak podatek PIT.
Nie wiem, co mam powiedzieć.
Jestem friz, czuję się jak król. Czasami jestem w Forbesie, w portfelu nigdy nul. Nigdy nul, nie, nigdy nul. Robię party tak wielkie, że nie pomieści je mój dom.
Jak Zygzak McQueen tutaj lecę, złoty tłok i złotą kietę. Moja styczka w Porsche 99911. Szybki jak błyskawica, czerwony Jak Rosja. Life is highway. I'm gonna drive it. I'm gonna drive it. Mam mój style, trafiam w każde gusta. Jak na szczycie mistrz, głowa nie jest pusta. Całkiem ładna jesteś, naturalne usta. Luz mam zygzak, ej, jak zygzak. Jak zygzak, jak zygzak. Zęby mam jak zygzak, rzęsy mam jak zygzak. Złoty tłok jak zygzak, jak zakręt chodzę. Nie goni mnie nawet policja. Policja, nie goni mnie. Policja.
No, teledysk jak zwykle jest bardzo spoko, nie? Oni tutaj w tych teledyskach mają, widzę, fajną zajawkę i naprawdę fajnie to robią, ale
Złotą kietę, moja styczka w Porsche 9 9 1 Jak błyskawica, czerwony jak Rosja.
no spoko, no i tyle. <laughs> Co ja tutaj mogę więcej powiedzieć?
Life is highway, I'm gonna drive it fast, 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 fast. Drive it fast, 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 drive it fast, fast, fast,
Okej, czyli to już koniec. No dobra, chciałam, żeby to było coś ciekawszego, coś bardziej, nie wiem, konstruktywnego i tak dalej, ale wyszło jak wyszło. No nie spodziewałam się takiej piosenki totalnie, no ale oni mówili, że płyta będzie w ogóle różna i wszystkie te piosenki będą zupełnie inne i każda będzie na inny mood i w ogóle, więc... Znaczy, no to jest piosenka generalnie, no spoko. Jakby nie mam już tutaj do czego doczepić, to jest taki właśnie styl. Ja kiedyś zresztą dosyć dużo słuchałam Malika, także mi tutaj właśnie siedzi strasznie jakieś te jagodzianki w Gucci czy coś i po prostu gdzieś tam mam to z tyłu głowy, że to jest coś podobnego. No i co, no wchodzi jak zwykle, refren gdzieś tam już wchodzi w głowę i no i wydaje mi się, że to będzie kolejna piosenka, która po prostu będzie nabijać wyświetlenia, tak jak wszystkie do tej pory. No ale tak, jeżeli cofniemy się do innych piosenek, na przykład Chill, bardzo spoko, Krzychu tam poleciał, naprawdę ja się nie spodziewałam. On się po prostu świetnie odnajduje w tych klimatach. No ekipa, piosenka ekipa, no to ta standardowa pierwsza piosenka leciała już nawet w radiu, ja nawet w pracy na wieczór jak siedziałam i sprzątałam, to nawet do niej tańczyłam, także spoko. No jest taka właśnie do tańczenia, do posłuchania, chill to jest taka właśnie do wychillowania. No co ja mogę więcej powiedzieć? No Niestety niewiele. Myślałam, że tutaj będzie coś... A, jeszcze było zajebyscie. No dobra, okej. I ta piosenka też była spoko. W sumie, no faktycznie. <laughs> W sumie to faktycznie każda z nich jest jakby troszeczkę inna, ale każda z nich wydaje mi się, że będzie tworzyła fajną płytę właśnie na zupełnie inne humory, także no spoko. No generalnie piosenka dodana 13 minut temu, no i ma 387 tysięcy wyświetleń, także wow. No lecą z tymi piosenkami, lecą. Jestem ciekawa, ile zrobią w miesiąc, bo tutaj widzę, że już po miesiącu mają 17 milionów, po dwóch miesiącach 58, także to już są kolosalne wyświetlenia. Ja po prostu śledzę tak z ciekawości i patrzę, co tutaj się ciekawego dzieje. No i te piosenki są niektóre fajne, niektóre mniej mi podchodzą, ale to może kwestia właśnie tego, że już nie do końca czegoś takiego słucham, ale tak wydaje mi się, że ta piosenka tak dosyć siedzi. Tak można po prostu siedzieć i jej przesłuchać. Jest spoko. No. Zobaczymy, jakie będą kolejne. <laughs> Chciałam tutaj zrobić jakąś fajną reakcję, ale no niestety nie wyszło. Wyszło jak zwykle, także ja się zawsze zbieram po prostu z tym wszystkim. Liczyłam, że tutaj coś bardziej powiem o jakimś ewentualnym wokalu czy czymś, ale no niestety nie miałam takiej możliwości, no bo co ja tutaj powiem, jak ja nie śpiewałam w takim <laughs> gatunku muzycznym, jeżeli nazwać to można śpiewaniem, no ale okej. Także co, ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, a my się widzimy już w kolejnym filmiku. Trzymajcie się ciepło. Pa!